Dzień dobry, witam Państwa serdecznie już w kolejnym odcinku z cyklu Dlaczego drzewa się przewracają. Tak jak wspomniałem we wcześniejszych odcinkach, przed Państwem cykl pięciu kolejnych odcinków poświęcony opiniom biegłych sądowych, którzy sporządzili dla naszej sprawy już 5 opinii sądowych. Szósta opinia jest w drodze. Postanowiłem dla każdej z tych opinii nagrać oddzielny odcinek, tak abyście mogli się w sposób komfortowy z nimi zapoznać, no i wyciągnąć jakiekolwiek wnioski. Nie przedłużając, przejdźmy do zapoznania się z pierwszą opinią. Opinia ta powstała w dniu 23 marca 2019 roku. Sąd powołał pierwszego biegłego sądowego w celu określenia, co było przyczyną i dlaczego to drzewo się przewróciło na mój samochód, w wyniku czego tak naprawdę. Pierwsza strona tej opinii tak na dobrą sprawę jest stroną techniczną, mówiącą o podstawach opracowania, zakres opracowania, źródło informacji, materiały dosłane za pośrednictwem sądu. Na kolejnej stronie mamy dość kontrowersyjny pierwszy zapis mówiący o tym, że dokumenty sporządzone przez nadleśnictwo nie mają znaczenia w sprawie. Szanowni Państwo, Nadleśnictwo Jedwabno było kilka razy proszone o to, aby zostały dosłane odpowiednie dokumenty, aby biegły sądowy mógł się z nimi zapoznać i wydać w pewien sposób też opinię. Jak widzimy, Nadleśnictwo Jedwabno dosyłało całkowicie inne dokumenty, niżeli te, których oczekiwał biegły sądowy. Wynika to z zapisu biegłego sądowego w pierwszej opinii, a wygląda on w sposób następujący. Zestawienie odebranego drzewa z oddziału 368F nie dotyczy przedmiotowego oddziału leśnego nr 351J. Protokoły z okresowej kontroli rocznej stanu technicznego obiektu budowlanego drogi nr 545 Działdowo-Jedwabno z dnia 29 grudnia 2014 roku, 12 listopada 2015 roku, 6 października 2016 roku oraz 2 listopada 2017 roku nie dotyczą przedmiotowego odcinka drogi. Kolejny zapis. Protokół z przeglądu dróg położonych na terenie Nadleśnictwa Jedwabno z dnia 16 marca 2016 roku nie dotyczy przedmiotowego odcinka drogi. Kwit wywozowy z drzewa z 9 maja 2018 roku dotyczący oddziału leśnego nr 361 CGF nie dotyczy przedmiotowego oddziału leśnego nr 351. Jak widzicie Państwo, Nadleśnictwo Jedwabno zamiast współpracować na samym początku już z biegłym sądowym i dosłać dokumenty, o które prosił, niestety przesyła dokumenty dotyczące całkowicie innych odcinków drogi, całkowicie innych działek. W jakim celu to robili, pozostawiam to do Państwa opinii. Kolejny podpunkt jest to tak zwany podpunkt mówiący o usytuowaniu przedmiotowego dębu szypułkowego. I tu mamy zapis następujący. Przedmiotowy dąb szypułkowy rósł na terenie. Działka geodezyjna numer 3351/1, obręb KOD, gmina Jedwabno, oddziału leśniczego numer 351, pododdziału J, obręb Dłużek, Leśnictwo Nowy Las, Nadleśnictwo Jedwabno. W pobliżu leśniczówki Nowy Las, poza pasem drogowym i rowem odwadniającym na lekkim obniżeniu terenu względem otaczającego go terenu. Jak wynika z dokumentów nadesłanych przez Nadleśnictwo Jedwabno, załącznik numer 2. W gruncie piaszczystym o różnej frakcji uziarnienia, luźnej, z cienką warstwą próchnicy leśnej.
O podwyższonym poziomie wód gruntowym od pewnego czasu, las gospodarczy. Kolejny zapis opinii to wady drzewa i pokroju przedmiotowego drzewa. Według treści notatki służbowej sporządzonej przez leśniczego Leśnictwa Nowy Las, w dniu zdarzenia, to jest 30 czerwca 2017 roku, dąb nie miał żadnych oznak chorobowych typu owocniki, grzyba pasożytniczego, tzw. huby. W dniu sporządzenia uzupełniającej notatki służbowej, to jest 18 sierpnia 2017 roku, korona dębu nadal leżącego była ulistniona, a jego system korzeniowy pełny, bez ubytków drzewa i bez grzybowych objawów chorobowych. W notatkach służbowych leśniczego nie ma informacji na temat widocznych z zewnątrz krzywizn pnia, istniejącego suszu w koronie, tylców po oderwaniu czy złamaniu gałęzi. Nie ma także żadnej wzmianki o podstawowych wadach drewna drzew leśnych, branych pod uwagę podczas klasyfikacji surowca drzewnego. Tutaj biegła wymienia obecności sęków, zgnilizny, chodników, otworów lotowych, owadowych, martwic, guzów, obrzęków, odarć korony, skręceń włókien, pęknięć korony, przebarwień drzewa, rozłamań czy złamań gałęzi i temu podobnych. No i ostatni zapis w opinii, ten, na który wszyscy już czekamy, to znaczy przyczyny przewrócenia się przedmiotowego drzewa w dniu 30 czerwca 2017 roku na przejeżdżający drogą publiczną samochód ciężarowy. Przedmiotowe drzewo przewróciło się bowiem nie było stabilnie zakotwione w glebie leśnej, piaszczystej, o zróżnicowanych frakcjach uziarnienia, z cienką warstwą próchnicy leśnej, z wodą zalegającą w obrębie systemu korzeniowego i noszącego ślady zgnilizny drzewa i licznych odarć mechanicznych. Miało wysoko usytuowaną, wąską, bardzo słabo rozgałęzioną koronę, liczny susz wzdłuż pnia i w koronie, niewielką jednostronną krzywiznę pnia, nie mającą znaczenia w przedmiotowej sprawie, a jego wysokość była większa od odległości pomiędzy miejscem usytuowania drzewa a drogą publiczną. Według autorów opinii dendrologicznej z dnia 2 września 2018 roku, opracowanej na podstawie dokumentacji fotograficznej z dnia zdarzenia, to jest 30 czerwca 2017 roku oraz z dnia oględzin pniaka 12 września 2018 roku, przyczyną upadku drzewa były burze z obfitymi opadami deszczu w ciągu 2 dni poprzedzających zdarzenie oraz gleba, w której rósł dąb, czyli warunki środowiskowe, nieodpowiednie dla przedmiotowego gatunku. Z dokumentacji fotograficznej wykonanej przez powoda i autorów prywatnej opinii dendrologicznej oraz pracowników leśnych wynika, że system korzeniowy drzewa nie był pełny i zdrowy. Dawne korzenie szkieletowe utrzymujące drzewo w pionie nosiły ślady zaawansowanej brunatnej zgnilizny drewna i miały ubytki drewna oraz kory, a niektóre korzenie boczne nosiły ślady mechanicznych odarć. Pień miał liczne, drobne i suche gałęzie wyrastające pod kątem prostym z pobocznicy, sęki i zakorki. Korona była wąska, smukła, z suchymi gałęziami i gałązkami, a wysokość znacznie przekraczała 14 metrów, czyli odległość od drogi publicznej wynoszącej 14,5 metra według nadleśnictwa. Spostrzeżenie biegłej.
To, że drzewo nie złamało się, a wywróciło, odsłaniając całą swoją bryłę korzeniową, świadczy, że oddział 351 nie jest najlepszym miejscem dla hodowli dębu szypułkowego. Słaba gleba, wysoki poziom wód gruntowych, dominująca sosna pospolita. Na przestrzeni ostatnich lat nastąpiły zmiany czynników biotycznych na terenie przedmiotowego oddziału leśnego. Przedmiotowy dąb był narażony na brak dostępu światła od góry. Przedmiotowe drzewo było najsłabsze w strefie systemu korzeniowego i słabe w strefie korony. Sęki, zakorki, susz. Gdyby przedmiotowy dąb był znacznie niższy, to jego upadek nie spowodowałby zagrożenia w ruchu drogowym, mógłby nadal leżeć na granicy leśnej, jak wcześniej powalone do spróchnienia drzewa czy inne wycięte. Jak wynika z treści notatki służbowej sporządzonej przez leśniczego i strażników leśnych, Leśnictwo Nowy Las, podstawowym kryterium oceny zdrowotności drzew leśnych rosnących wzdłuż dróg publicznych była jedynie obecność grzybni, grzybów, pasożytników lub owocników grzybów pasożytniczych, potocznie zwanych hubami. Do planu urządzenia Nadleśnictwo Jedwabno obowiązującego od 1 stycznia 2016 roku do 31 grudnia 2025 roku zostały wpisane zmiany poziomu wód gruntowych, podwyższenie, a te są jedynymi z ważniejszych czynników biotycznych mającymi wpływ na stan zdrowotny i techniczny drzewa. I na sam koniec już podsumowanie tego, co mamy tutaj w tej opinii. Jak sami zauważyliście, do przewrócenia tego drzewa doszło w wyniku nieprawidłowej gospodarki leśnej, niedbalstwa ze strony Lasów Państwowych, a dokładnie Nadleśnictwa Jedwabno. Biegły wykazał szereg nieprawidłowości w całej tej opinii. Biegły sądowy też wspomniał o tym, że Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Jedwabno nie współpracowały z nim na pewnym etapie postępowania z uwagi na to, że dostarczały dokumenty nie dotyczące konkretnie tego drzewa, konkretnie tego terenu, tylko wysyłając jakieś tam dokumenty, które im po prostu pod rękę wpadły. Tego typu zachowanie jest karygodne, jest niedopuszczalne, ponieważ Lasy Państwowe są instytucją, która została wybrana przez nas, obywateli, po to, aby zarządzać tak ogromnymi obszarami leśnymi i zarazem troszczyć się o nasze bezpieczeństwo. Jak widzimy, tego nie robią, bo wynika to z tej opinii, mogę to śmiało powiedzieć. Zapewniam Państwa, że kolejne opinie będą bardziej interesujące i warto się z nimi po prostu zapoznać. Ja tymczasem dziękuję Wam dzisiaj za zainteresowanie tym odcinkiem. Zapraszam do subskrybowania, rozpowszechniania tego kanału. Oczywiście zapraszam jak najbardziej do komentarzy. Jestem ciekawy, jaka jest Wasza opinia na temat tej opinii. A tym samym życzę zdrówka i do zobaczenia.